Dzisiaj odwiedzimy e, Park Narodowy, żeby nie było.
O, tu pokażemy.
Jeden z pierwszych chyba Gór Stołowych. Idziemy na narożnik, niebieskim szlakiem sobie powędrujemy.
A samo to, że mamy pięknie biało.
Pięknie biało. Pierwszy,
Tak, zima się zaczęła.
Koniec listopada.
nie, pierwszy śnieg tej, tej jesieni.
Pierwszy śnieg.
Tej jesieni, tej jesieni.
Jesieni, pierwszy śnieg jesieni. No.
Będzie ładnie, widoczki będą, ale idziemy do góry szybko, bo, no bo widoki uciekną, bo do jedenastej tylko ma być w miarę.
Tak jest.
Jest.
Idziemy.
Idziemy piękną ścieżką.
Pięknie.
Piękna, słoneczna pogoda.
Darek dzisiaj mam nawijkę ładną, elegancką, podoba
Tak.
Tak jest, nawijka musi być.
mi się to.
W końcu jest ktoś, kto fajnie gada. Ładnie, ładnie.
Bardzo ładnie.
Bo słoneczko świeci. Tu proszę, wspinamy się do góreczki.
Wspinamy się, idziemy wyżej, wyżej, coraz wyżej.
O. A tu można przenocować.
Piękna skałka.
No.
Piękna droga do narożnik.
Ładnie.
To to miejsce, gdzie tam poginęli ci ludzie. Łaziłem często.
Ekipa podąża.
Choć jak mieszkałem w Kudowie, to co tydzień łaziłem tędy. Po różnych ścieżkach.
Ślisko jest, ale do punktu widokowego już mamy niedaleko.
Rzut beretem. O. Pięknie. Pogoda dopisała.
Pięknie. Tak, strzeliniec pięknie widać. No to chodzi właśnie.
To mi się lubią najbardziej.
No, jest moc. Punkt widokowy przed narożnikiem.
Szczeliniec, no pięknie.
Rewelacja.
No w dół to jest tak.
Co, może kocia?
No ba.
Nie może.
Nie, wszystko palili, rozpracowali, ale
Ruszają się.
no,
Wszystko przypuszczenie.
tak.
Hipotezy po prostu.
Widziałeś, Witka? Okularki sobie wzięła, my nic.
No ja chcę nie być, popatrz.
A, dobra, to jest
Nie.
Darek nie dość, że jedno ma na nosie, to jeszcze drugie ma w plecaku.
Nie no, ja mam zawsze okulary.
Ja dzisiaj nieprzygotowany jestem, ale cóż. Doszliśmy na narożnik. Do miejsca niestety może mało przyjemnego, w którym zginęło dwóch studentów. Ale tu Witek pokaże, tak, pokaże tabliczkę, żebym się za dużo nie, nie wypowiadał niepotrzebnie.
Zostali zamordowani.
No. Sobie kluczymy takimi ścieżkami.
No właśnie, ponagrywaj troszeczkę.
Między skałkami, delikatnie. Idzie, idzie.
Bożena, bo chciałem, żebyś ty była na pierwszym planie.
Tak. Tak musi.
Dobra, idziemy między skałeczkami.
Ty,
Labiryntem skalnym.
Po jednym popieliszku.
tak? Czemu, czemu polać?
Czemu Polek będzie lepiej gadał?
Ale że to ja?
Nie, nic.
Nie, ja...
To cię na pewno wyłapię.
Kolejne fajne miejsce widokowe.
Tak, następny punkt widokowy.
Słuchajcie kochani, coraz fajniej. Pogoda na razie dopisuje.
Ładniej.
Piękne widoczki. I jesteśmy na Białych Skałach koło Karłowa.
A tam, tam jest urwisko.
Niebieskim szlakiem sobie spacerujemy. Darek ma bliżej dzisiaj.
Słoneczko, słoneczko po oczach daje.
No słoneczko nawet dzisiaj jest, nie wiadomo jak długo, ale jeszcze chwilę będzie.
W tamtym kierunku widać
Zawsze był. Ja tu pierwszy raz. Darek był pięćdziesiąt razy, Janek było dwadzieścia pięć.
Janusz trzydzieści. Ja drugi raz. O, na drugi raz ty pierwszy, to możesz coś mówić. Nie, że jesteś zachwycony.
Bardzo jestem bardzo zachwycony.
Tak. Fajne przejście między skałami.
Słuchajcie kochani, super miejsce. Idziemy teraz pod czaszkę. Piękne będzie miejsce, będą piękne ujęcia, będzie drabineczka, fajna schody. A teraz proszę. Takie przejście u nas w Górach Stołowych.
Nie zdradzaj, co będzie. Pokażemy.
I idziemy teraz na skalną czaszkę. Proszę bardzo, Park Narodowy udostępnił ją. Wreszcie i nareszcie zrobił schody nawet, żeby nie trzeba było się ślizgać. Teraz pójdziemy, pokażemy. Naprawdę fajna atrakcja. Ruszamy w drogę.
Schodzimy. Może niektórzy zjadą, zobaczymy.
Schodzimy tak, tak. No, dokładnie, kręć, bo to się może przydać. No możesz nagrać tutaj te ładne schody, jak to wygląda z przejściem.
Elegancko. Nareszcie ludzie mogą spać.
No, teraz, teraz to jest rewelacja.
Kiedyś był zakaz przychodzenia po
Tak, kiedyś żeśmy tu mandaty płacili, a teraz mamy piękne zejście.
Ale
Nawet, że park pomyślał, to był na tyle uprzejmy.
no
Dokładnie. Jest oznaczony ładnie niebieskim dojściowym szlakiem, proszę bardzo. Kawałeczek odległości i jesteśmy przy czaszce. Może niech Witek ją nakręci na początek. I to tak z perspektywy tej tutaj, nie? Czekaj, Darku.
Z dołu.
Stąd tutaj jest najlepiej ją widać. Zobacz sobie w kamerkę, czy ją widać.
Widać, dlaczego ma być nie widać?
Szczeliny powulkaniczne, ale się bardzo ładnie poukładały. Super. Wyszło.
Na bank to ktoś wyrzeźbił.
Tak, były stwory,
Janek, wejdź, wejdź, wejdź w paszczę lwa.
Miejsce jest naprawdę... Tak, miejsce naprawdę tajemnicze, bo całe Góry Stołowe są tajemnicze, z miejscami takimi naprawdę bardzo ciekawymi. I nie tylko to, bo jest jeszcze stół rytualny, ten krzyż, do którego idziemy. Wszystko jest po szlaku, ładnie oznaczone. No i trasa nie jest jakaś wyjątkowo trudna. Każdy może ją pokonać.
Panie Janie, jak,
Nagrałeś?
Chodźcie do nas, kunie, to jest piękny widoczek.
jak pięknie masz tam.
Świetny widok, chodź. Możesz nagrać, jak idziesz nawet.
A jak spadam?
Był narożnik, była czaszka, jesteśmy na kopie śmierci. Że tak powiem, ale widoki cudne.
Skacz.
Tak, dlatego śmierci. Można umrzeć z zachwytu, że tak powiem. Piękny widok na nasze okoliczne górki, najróżniejsze, orlickie, masyw Śnieżnika. No i tutaj Park Narodowy
Gór Stołowych.
Gór Stołowych, dokładnie.
Pomogę ci, panie przewodniku.
Darek dobrze się, tak, dobrze, że Darek się
Podpowiadaj, podpowiadaj, bo to
No, no, no.
udziela, to jest praktykant, nie?
Podpowiada się delikatnie. Tak, praktykant jestem cały czas.
Tak, tak, to jest najważniejsze.
Od starszych się uczę po prostu, bo niekiedy trzeba się powłóczyć z dziadkami.
Dokładnie.
Tak to bywa.
I trzeba coś poopowiadać.
No, popowiadać. Młodość ma swoje prawa, tak u mnie.
młodzieniaszek się trafił nam w drużynie.
No.
Hello.
Hello, tu my.
Nagrywasz jeszcze? Bardzo ładnie.
Droga wycieczki.
Następny ładny punkt widokowy.
Tak, skały Puchacza. Piękny widoczek na dole. I schodzi szlak. Piękny, po, po łańcuszkach się schodzi i tam jest były kamieniołom, do którego dochodzi yy, droga ładnie poukładana z kamieni.
Ale tu jest fajna ta skała.
Z samego dołu tam, ze Złotna, łącznie są schody jeszcze widoczne. Yy, w samym kamieniołomie jeszcze zostały takie walce kamienne. Bardzo ciekawa rzecz, można pójść zobaczyć sobie. Godne polecenia. Pod skałami tutaj Puchacza, na niebieskim szlaku. Nie wiem, czy Witkowi się będzie chciało zejść, żeby ten łańcuch pokazać tam w dół.
Zejdę.
Liczymy na niego.
Zejdę.
Tak jak żeście słyszeli, kochani.
Hello, hello.
No, z drugiej strony jesteśmy i jeszcze przed tym zejściem na dół kręcimy widoczek. Piękne góry Orlickie za nami. Super. Tutaj ta skałka, na którejśmy przed chwilą stali. Witek zbliży, pokaże. Jest, jest moc.
No, skałeczka elegancka.
Góry Stołowe to jest coś dla koneserów, że tak powiem, nie dla wspinaczy, bo to tak nie ma tutaj za wiele chodzenia w takich mocnych
No nie, bo to jakieś
Chociaż nie jeden by
podejść, ale
leżanki porobione.
się tu wspiął.
koneserzy są.
O,
Co jest?
Tak.
ślisko.
Dobra, idziemy dalej, idziemy do tego szlaku, zejdziemy sobie jak ktoś będzie chciał, ale to o tym później. Na razie ten szlak niebieski schodzi w dół z zielonym i on jest taki z łańcuszkiem.
Tak, podobne jak tamto.
Witek pójdzie, bo się zobowiązał, nagra nawet, mówił, że zrobi efekt.
Pokażę.
Idziemy.
Po łańcuszku.
I to jest właśnie to miejsce z tymi łańcuszkami, z wejściem do kamieniołomu.
Tak jest, bardzo fajne.
Taka atrakcja na szlaku niebieskim. I tu zaraz pokażemy te walce i kamieniołom.
Trzymaj się poręczy.
Tak. Trzymaj się poręczy.
Jesteśmy w takim małym kamieniołomie tutaj, zaraz pod skałami Puchacza. To jest właśnie jeden z elementów, który został wyciosany. On jest bardzo duży i może ważyć ze cztery tony nawet.
cztery, ja bym powiedział, że czternaście to ma.
Nawet, no może nawet ze czternaście. Ze cztery metry długi taki monolit wyciosany. Nie wiadomo po co. Tam było to właśnie przejście. To jeden element, który nie został zabrany z tego kamieniołomu. Troszeczkę niżej, jak szlakiem byśmy zeszli na dół, troszeczkę niżej. Tam jest właśnie ta droga kamienna do spuszczania tych elementów czy złożenia. I te schody takie specyficzne, ciosane w kamieniu, bardzo długie. Więc to taka atrakcja na, na szlaku jest niezła. I oczywiście pęcherze wulkaniczne, jak sobie popatrzymy, to je widać tam u góry. Jeszcze takie jak na czaszce, żeby nie było. One tutaj się pojawiają w różnych miejscach na tych skałach.
Wszędzie mamy te dziurki.
Tak.
No i to jest to, o czym Janek mówił. Droga kamienna. I teraz pod śniegiem to to może nie wygląda efektownie, ale to wygląda jak jakiś taki spust do czegoś, co ma się przetoczyć. Jest to dość długie.
Teraz jesteśmy na wielkim torfowisku i piękna kładeczka drewniana jest przez całe torfowisko. I sobie wędrujemy nią.
Piękna ścieżka.
Tak, skały Puchacza.
Bardzo fajna.
I ścieżka przez torfowisko. Pięknie.
Ty, gdzie on to prowadził?
No. Nie no, Janek znalazł skrót. I idziemy.
To jest skrót, a skróty są najfajniejsze.
Tak.
To jest na szagę, tak?
Na szagę, tak. O, Darek Czapek. <laughs> Uwielbiasz.
Tak.
Droga donikąd. W końcu będzie nie. Też bym to wyszło.
Fajnie. Dwa dni później.
Już na końcu skrótu jesteśmy. I tak sobie chodzimy.
Dzisiaj na bogato po lesie.
Dwa dni minęły. <laughs> A my skrótem walimy.
Skróty są zawsze najlepsze. Teraz Darek prowadzi.
No, do zakrętu. Ponoć prze-, przeszliśmy przez zakręt.
Nikt nie zauważył.
Gdzie tylko? Janek, gdzie my jesteśmy?
Dochodzimy do... Dochodzimy do, do znanego miejsca takiego, do Krzyża Marty Gorgi. Tutaj zaraz w lewo.
Skrótem.
Nie, tu jest właśnie dojście się. W lewo powiedziałem.
Darek w lewo. Chodź, bo się zgubisz.
Nie martw się, wolno.
Skrótem, skrótem, bo to najbliżej.
No.
No, szybko dotarliśmy.
A to jest droga e, krótsza, ale dłuższa.
Tak, tak, tak. Doszliśmy do Krzyża Marty Gorgi.
No, tych napisów to raczej nikt nie odczyta, ale no my też.
No, ale miejsce jest bardzo znane, a aczkolwiek bardzo tragiczne. W tym miejscu znaleziono ciało młodej dziewczyny piętnastoletniej. A tylko dlatego je znaleziono, bo było mocno zakopane. Dziewczyna miała groszek w kieszeni. I groszek na wiosnę wykiełkował pięknie, zaczął tutaj rosnąć i kwitnąć. I rodzina, która szukała e, córki, właśnie zwróciła uwagę na ten groszek. Zaczęli kopać i znaleźć dziewczynę tutaj. I ojciec w ramach tego wykuł taki ładny krzyż, który się nazywa Krzyż Marty Gorgi, bo tak się dziewczyna nazywała. Miejsce jest mocno w lesie, trzeba troszeczkę się pomęczyć, żeby je znaleźć, ale skrótem trzeba iść, tak jak Witek mówi, wszystko można znaleźć.
Skrótem trzeba iść. I się trafi. Janek! Kolejnym skrótem, nie?
Tak! Kolejna droga skrótu. Jest dobrze, coraz ciemniej. Jest szansa na nocleg.
Nie, bo to od krzyża to jest moment i
Zaraz będzie ciemno.
Trzy rzuty berety.
jesteśmy przy aucie.
Trzy rzuty berety.
Ile?
Skała zbójniska.
Skróty, skróty się skończyły i jesteśmy w domu, prawie.
Tak. Inny wielki też tak samo jest wyrzeźbiony przez oceany.
Zaraz będzie ciemno.
Zaraz będzie ciemno, tak. Ale to będzie dopiero śmieszne, jak wszyscy obejrzymy ten film.
Tu już jest ciemno.
Znaczy ja go już oglądałem trzydzieści razy.
Zaraz będzie ciemno.
Zaraz będzie ciemno.
Zaraz będzie ciemno. Zaraz będzie ciemno.
O. Jak to mówią, jak to mówią, no operator niestety musi się poświęcić, został wycięty z tej, z tych pięknych schodów.
Piękne schody. Niestety stoi z drugiej strony, ale będzie miał szansę następnym razem.
Nie było po prostu jak ustawić kamery.
Powieźli ją windą do nieba.
Fajne schody.
Słodkie, eleganckie.
A tu dalszy plan. Po poręczy.
Po poręczy, tak. I to dalsze zejście po tych schodach, operator się akurat załapał.
Tu już się załapałem.
<laughs> Dobrze jest, a my tutaj tędy. O kurczę, po takich kamieniach. To nieźle.
Kurde, gdzie ja chyba? Tu nie, tam musimy iść.
Za Jankiem, za Jankiem.
Dobra, to idę. Już Bożenka?
Takie tutaj mamy sobie skałki. A my w dół.
A my coś przejdziemy, przekąsimy, bo jest już ciemno.
Zaraz będzie ciemno. No coś tu jest ładnego. Fajne skałki. Tak to gdzieś wyglądało.
Jest już ciemno.
Już jest ciemno.
Zaraz będzie ciemno. O. Już jesteśmy tu, tak?
Tak, teraz idziemy w tą stronę.
Czyli jak strzałeczka pokazuje, tam gdzie cała reszta.
Dobra, kres naszej wycieczki.
Tak, udało nam się.
Dobiegł końca.
Nawet nie wiem, która godzina, szczerze mówiąc, jest.
Szybko, ale to dobrze, bo szybko nam poszło przez te skróty.
Tak, przez te skróty to było szybciej.
Tak. Bardzo dobre skróty.
To tydzień czasu nam tylko zajęło, ale...
<laughs> Dokładnie. Ja ci powiem, że nie jest źle, bo jest piętnasta trzynaście. Yy, zobaczymy, ile kilometrów mamy. trzynaście i pół kilometra. Tak jak mówiłem, tyle kilometrów mamy. Nic się nie zmieniło. Zaliczyliśmy, tak jak tutaj piszę, Park Narodowy Gór Stołowych, Białe Skały, Puchacza, Diabelską Skałę, e, Czaszkę.
Jest napisane, Janku.
O, na skrót widać tutaj właśnie jak idziemy.
Ojej, no jesteśmy na skrócie akurat, to, to nas mapka uwzględniła.
Tak, tak, jest, jest mapka oczywiście. Tak.
E, proponujemy każdemu, ten skrót jest bardzo miły do przejścia.
Nie, no było elegancko.
No, jest super.
No i na
Czapek, Czapek był zadowolony.
Ja jestem zadowolony jak zwykle.
Czapek zadowolony, dzisiaj nawet mocno rozgadany, nie wiadomo co to się stało, co brał, nie? No.
Nic nie biorę, nic nie brałem.
<laughs> Nie, wyprawa się udała.
Rozmowa jak zawsze.
Chcieliśmy, że będzie ciemno, jak wrócimy, a się okazuje, że zaraz będzie ciemno.
Tak jest. Nie, zaraz będzie ciemno. A propos, może zrobimy taką zajawkę. Kto wyczai, z jakiego to filmu jest?
No właśnie.
W komentarzach
Dokładnie. Można napisać, jak ktoś zgadnie, to go zabierzemy na następną wyprawę.
piszcie, z jakiego filmu jest Zaraz będzie ciemno.
Dokładnie. A film bardzo znany.